Jak stworzyć tekst reklamowy, który będzie odpowiednio przekonujący dla Twoich odbiorców? Co prawda sam tekst reklamowy nie pełni już raczej roli przyciągnięcia uwagi odbiorcy po drugiej stronie ekranu. Jednakże ma on inne zadanie, ma on zatrzymać, czyli przede wszystkim zaciekawić odbiorcę tym, co chcemy mu przekazać. I właśnie tekst reklamowy służy temu. Tak więc w tej lekcji konkretnie pokażę Ci, jak stworzyć i jak przeprowadzić zainteresowaną osobę do tego, by już na tym pierwszym etapie kontaktu z Twoją marką, z Twoją reklamą zainteresowała ona się maksymalnie Twoim komunikatem reklamowym. Dwa rodzaje tekstów reklamowych. W zależności od tego, co jest celem naszej kampanii reklamowej, możemy wyróżnić dwa rodzaje tekstów reklamowych. Pierwszym stylem będzie styl tekstu reklamowego, w którym za bardzo się nie rozpisujemy, czyli piszemy krótko i konkretnie. Przykładowo najczęściej wykorzystujemy go w sytuacji, gdy z fanpage czy też Instagrama reklamą chcemy przekierować użytkownika do konkretnej strony docelowej, oferty czy na przykład tematycznego artykułu. Drugim stylem jest tekst reklamowy, który będzie dłuższy, który ma już na pierwszym etapie, na pierwszym kontakcie z odbiorcą zainteresować go maksymalnie tym, co chcemy mu przekazać. To najczęściej wykorzystuje się w sytuacji, gdy naszym celem na przykład jest pozyskanie większej ilości kontaktów na konkretną usługę, czy też umówienia się na bezpłatną konsultację. Tworząc taki tekst reklamowy, warto mieć na uwadze kilka wskazówek, dokładnie dwie wskazówki. Pierwszą z nich będzie to, by na samym początku tego tekstu reklamowego zmaksymalizować szanse na to, by zainteresować odbiorcę. Czyli jasno możemy przedstawić problem oraz rozwiązanie, jak z tym problemem sobie poradzić. W drugiej kolejności warto tutaj zastosować pewne elementy skutecznej oferty, oczywiście dostosowanej do platformy, w której ją opublikujemy. Nie może to być klasyczna oferta, którą na przykład mamy umieszczoną na stronie internetowej, jeśli chodzi o ten model, ale w sytuacji, gdy chodzi o post reklamowy na fanpage'u, na Instagramie, trzeba to zrobić w bardziej skróconej wersji. Tak więc warto tutaj wspomnieć o efektach, które można wygenerować, jak przebiega zabieg, jakie efekty może on wygenerować oraz oczywiście na samym końcu warto również zastosować call to action, wezwanie do działania, by zachęcić jak największą grupę odbiorców do tego, by skontaktowały się z nami już na tym etapie reklamowym, by wzbudzić działanie u naszego odbiorcy, który też taką reklamę zauważył. Jeśli chodzi o call to action, najczęściej wykorzystuje się limit promocji na zasadzie limitu czasu, miejsc, czy też po prostu zaproszenia na darmową, bezpłatną konsultację. Główny cel call to action to wywołanie natychmiastowej reakcji i działania u potencjalnego klienta, który zapoznał się z naszym komunikatem reklamowym.